Już jutro wszyscy działkowicze należący do rodzinnego ogrodu działkowego Zacisze będą obchodzić Dzień Działkowca. Impreza stała się już tradycją, ponieważ organizowana jest już od ośmiu lat. Jak podkreśla Marian Leszkowic, impreza zawsze cieszy się dużym powodzeniem.
Kiedyś ktoś ustalił, kiedyś, kiedyś, że jest czas na modlitwę, czas na zabawę i czas na umieranie. My jesteśmy pośrodku, u nas jeszcze jest czas na zabawę. I organizujemy to, żeby zintegrować naszych działkowców, a działek jest tych dwieście osiemdziesiąt pięć, przewija się gdzieś około dwieście do dwieście pięćdziesiąt osób.
Zarząd przygotował dla działkowiczów wiele atrakcji. Przede wszystkim zabawy i konkursy z nagrodami dla najmłodszych. Będzie można za darmo zjeść i posłuchać muzyki na żywo. Oczywiście Dzień Działkowca to nie tylko zabawa.
Okazja jest to do wyróżnienia działkowców, którzy wnoszą wkład pracy w istnienie ogrodu, którzy komisja ocenia stan działki, wyróżnione działki, dostają też nagrody, oprócz dyplomu nagrodę. I to jest po prostu raz do roku to robimy taką imprezę.
Impreza rozpocznie się jutro o godzinie piętnastej.